Proszę Państwa, motyw przewodni dzisiejszej wyprawy to oczywiście zjawiska nadprzyrodzone. Wszystko, o czym będziemy tutaj mówić, wiąże się z taką, no zazwyczaj mówi się o ludowej, ale to jest no, potoczna, popularna wersja wiary katolickiej, rzymskokatolickiej, no bo prawosławni trochę inaczej w pewne rzeczy wierzą. Wiary w to, co się dzieje z nami po śmierci i to, czy możemy się komunikować z naszymi zmarłymi. I tak, Kościół tworzy wspólnotę tych, którzy są w raju, to jest Kościół triumfujący, tych, którzy są w czyśćcu, to jest Kościół pokutujący i tych, którzy są tutaj, to jest Kościół pielgrzymujący. I cała ta wspólnota może ze sobą wspierać się nawzajem. Czyli my możemy się modlić za naszych zmarłych, których domniemamy, że mogą być w czyśćcu, tak samo jak oni mogą tam u góry wstawiać się za nami do Boga. Tych, którzy są potępieni, to im nikt już nic nie pomoże. To już jest ostateczne. Tyle, że katechizm nam nic nie mówi, jak tak naprawdę to życie tam w szczegółach wygląda. Ani w czyśćcu, ani w raju. Nie mówi też nam nic na temat tego, czy my możemy się komunikować ze zmarłymi. To znaczy, czy jeśli nam się zmarli śnią, to coś nam chcą powiedzieć, czy nie. To znaczy, tak jak się rozmawiałem z teologami, Kościół nie potwierdza, Kościół nie zaprzecza. Znaczy daje furtkę. Jeśli nam się zmarły przyśni, to znaczy, że powinniśmy się za niego pomodlić i tyle. Natomiast no, oczywiście w wersji ludowej mówi się, że sumienie to są głosy zmarłych, którzy nas ostrzegają przed zrobieniem czegoś głupiego albo złego. Legend związanych z duszami, duchami jest bardzo dużo. No, że tak powiem, jednak ich liczba maleje wraz z tym, jak dochodzimy do naszych czasów. Wcześniej ludzie sobie więcej opowiadali, z tego prostego powodu, że więcej się spotykali, mieli więcej czasu, nie było radia, nie było telewizji, internetu. Kto te opowieści roznosił? No, dziady wędrowne. Dzisiaj już czegoś takiego nie ma, ale kiedyś byli. Wszędzie. Przychodzili, roznosili. No, w każdej wsi był ktoś, kto opowiadał. Jedni robili to lepiej, drudzy gorzej, ale opowiadali. Wreszcie ci, którzy wędrowali po świecie, czyli na przykład Rekruci w armii carskiej. Rekrutów z naszych terenów czasami wysyłano bardzo daleko, na przykład do Władywostoku. I oni przynosili opowieści o białych niedźwiedziach, o ogromnych okrętach na ogromnym oceanie. To dla tak tutaj no, ludzi, którzy widzieli co najwyżej kościół parafialny w swoim życiu najdalej, ewentualnie byli na pielgrzymce w Wysokim Kole, to była no, rewelacja. A czasami przynosili opowieści całkiem fantastyczne, jak na przykład o syrenach, które miały żyć na Syberii. Jesteśmy w Kazanowie. W przyszłym roku to ta wieś z powrotem będzie miastem, bo to było miasto założone przez bardzo możny swego czasu ród Kazanowskich, stąd nazwa Kazanów. Minęliśmy niestety kaplicę świętej Małgorzaty przy drodze na Wielgie, no bo tam się takim autokarem wjechać za bardzo nie da. Ale z nią się wiąże taka legenda, że tam kiedyś stał Kazanów. Pierwszy Kazanów, który był dużo ładniejszy od tego, który tutaj jest teraz. I był taki zwyczaj, że raz w roku z kościoła, bo w tamtym pierwszym Kazanowie, wyprowadzano procesję i wynoszono z kościoła wszystko. Bo taka była przepowiednia, że muszą wynieść wszystko, inaczej się miasto ulegnie zniszczeniu. I jednego razu zapomnieli o świeczniku. Nie wynieśli tego świecznika i miasto się zapadło. Pod ziemię razem z kościołem. I pamiątką ma być właśnie ta kaplica świętej Małgorzaty. Sama kapliczka jest najprawdopodobniej co najmniej z XVII wieku, bo takie monety tam znaleziono. Wezwanie świętej Małgorzaty wskazuje, że to jest dosyć stary kult, ponieważ no, ta święta cieszyła się popularnością właśnie bardziej w średniowieczu niż w czasach nam bliższych. Szczerze powiedziawszy, to bym się tu spodziewał zupełnie innej świętej, ale to takie są tereny troszkę nietypowe. Jechaliśmy, znaczy będziemy w Tczowie, jechaliśmy przez Brzezinki. W okolicy twierdzi się, że Brzezinki i Bartodzieje to zawsze zamieszkiwali odmieńcy. Proszę Państwa, jesteśmy w Osuchowie przy kaplicy świętego Jana Nepomucena. Przypominam, święty Jan Nepomucen, męczennik czeski, kanonizowany w 1729 roku, bardzo popularny w Polsce i generalnie w krajach tutaj Europy Środkowej. Patron młynarzy, patron wszystkich związanych z wodą, w tym także tonących. Dlatego opiekował się też mostami. Jesteśmy w pobliżu przeprawy przy Iłżance, tutaj były brody, stąd i też jego ustawienie. Oryginalnie miał, no teraz został przeorientowany po remoncie, bo stał inaczej, żeby patrzył na kogoś, kto stoi tu przed nim, wygodniej. Natomiast on oryginalnie miał patrzeć w stronę Skaryszewa. Tyle że między Skaryszewem a Świętym stała karczma Żyda Majurka.
I w tej karczmie różne zabawy się odbywały. I jeden z gości kiedyś wyszedł z gorzałką do świętego, zaczął się z niego naśmiewać i częstować go tą gorzałką. Wtedy święty Jan odwrócił się w stronę Kazanowa, tyłem do karczmy i zapowiedział, że ta karczma upadnie. I faktycznie ta karczma upadła. Żyd, że tak powiem, zbankrutował, a Jan stał w stronę Kazanowa zwrócony. To jest opowieść z cyklu Szanuj to, co święte. O tym jeszcze do tego wrócę. Żyd Majurek, rodzina Majurków żyła tutaj. Mieli między innymi potem młyn w Przyłęku i osoby, które są z Zielonki, pamiętają, że Josek Gregorczyk przechował przez, znaczy on Józef, ale wołali na niego Josek, bo z Żydami handlował, przechował przez całą wojnę żydowskie dziecko. Właśnie Majurka. Tak się nazywał ów Żyd. Proszę Państwa, jesteśmy w Tczowie. Sama nazwa nam mówi, że to jest bardzo stara miejscowość. To są tak zwane nazwy topograficzne, to są jedne z najstarszych miejscowości, znaczy no, wsi tutaj w regionie. Parafia też jest bardzo stara. Kościół jest nowy, bo to jest XX-wieczny kościół, ale no, był budowany znacznie wcześniej, to były kościoły drewniane, one płonęły, potem został wymurowany i na tym murowanym wybudowano tenże kościół. Zresztą z tym się taka ciekawa legenda tutaj miejscowa wiąże, że jak chcieli budować nowy, to miał stanąć tam, gdzie jest szkoła. Ale jak przewieźli materiał, to ten materiał się przenosił tutaj.
Wow.
W Tczowie jest właśnie kapliczka na Kaczeńcu. Kapliczka ta jest o tyle ciekawa, że są tam trzy rzeźby ludowe, jak to się mówi, prawdopodobnie z XVIII wieku. Właśnie święty Jan Nepomucen, święty Stanisław i jakaś święta, nikt nie wie, twierdzi się, że jest scholastyka, ale ja mam mocne wątpliwości z tego prostego powodu, że raczej tam jest dobór taki patriotyczny tych świętych, więc to jest albo święta Salomea, albo święta Kinga. I proszę zwrócić uwagę, ci, którzy widzieli tą rzeźbę, jak ona jest podobna do tych świętej Kingi i świętej Salomei z ołtarza świętego Stanisława w Zwoleniu. Więc albo podobny artysta to robił, albo ktoś, kto rzeźbił tą świętą, wzorował się na zwoleńskim modelu. Natomiast kaplica na Kaczeńcu ma stać na grobie Tczowian, którzy polegli walcząc ze Szwedami w czasie potopu szwedzkiego. No, nie da się tego zweryfikować, dopóki się nie przeprowadzi badań archeologicznych.
Nie jest wykluczone, że chłopi mogli się tutaj ze Szwedami pobić. Bo pamiętajmy, że Szwedzi jak przychodzili, to rabowali wszystko. Co to oznaczało dla ludzi? Skazywali ich na śmierć z głodu.
Jeszcze trzymają się.
Więc, no, cóż miał chłop, tak czy inaczej umrze, to przynajmniej będzie spróbował się bronić.
Tak.
Tym bardziej, że będziemy jechać w Bartodziejach, Tczów i Bartodzieje to były wsie królewskie, były łany wybranieckie, czyli rodzin, którzy mieli obowiązek wystawiać rekrutów do piechoty wybranieckiej. Dzięki temu byli zwolnieni z pańszczyzny, no, mieli szereg też przywilejów, między innymi tą właśnie ziemię, te łany wybranieckie, i do tej pory część Bartodziejów pomiędzy Bartodziejami a Tczowem nazywa się Wybrańce.
Wybrańcy.
I tam są kamienie graniczne jeszcze zachowane. I przy tej drodze, dzisiaj tam są pola, więc nic się nie zobaczy, onegdaj stał sobie krzyż i przy tym krzyżu oczywiście coś się działo. Miały się płoszyć konie i tym podobne rzeczy. Tam była mogiła, jak to się mówi, choleryczna. I tutaj nawiązuję do czegoś, co pustoszyło tutaj tereny od 1831 roku, kiedy pojawiła się cholera w Polsce. Przyniosły ją wojska rosyjskie tłumiące powstanie listopadowe.
Przepraszam, czy w Zwoleniu przy Wojska Polskiego też jest takie miejsce, ta kaplica właśnie?
Tak, tak. Przy kaplicy Świętej Anny, tam gdzie stoi ta kapliczka, to jest na grobie zbiorowym. Tam jest około 150 osób pochowanych. Ludzie nie wiedzieli, jak sobie radzić z tą chorobą. Lekarze zalecali upuszczanie krwi i lewatywy, co jeszcze bardziej chorego osłabiało. Więc efekt był taki, że ich po prostu nie leczono. Jak wyzdrowiał, to wyzdrowiał. Jak umarł, to umarł. Tylko że kiedy wreszcie zorientowali się, że to jest zakaźna choroba, ponieważ przez pierwsze 15 lat uważano, że cholera nie jest zakaźna, to wprowadzono zalecenia następujące. Zmarłych na cholerę nie wolno było wnosić do kościoła. Więc ich grzebano w wydzielonych mogiłach gdzieś za wsiami.
<clears throat> No bo to było darmowe, nie?
I na przykład w Rawicy Kolonii jest tutaj, będziemy w Policznie jeszcze też o takiej powiem. Tych mogił jest sporo tutaj rozsianych. W Jasieńcu, w zasadzie w Podborku jest i dla Żydów, i dla chrześcijan osobna. No Żydzi też umierali na cholerę. I bardzo często przy tych właśnie miejscach, jak to ludzie mówią, straszy. No, z prostej przyczyny ci ludzie umierali bez sakramentów. I uważano, że ktoś, kto umarł bez sakramentów, na pewno nie pójdzie do nieba. Z tego samego powodu, jeśli znaleziono kogoś zabitego przy drodze, to go często grzebano w tym właśnie miejscu, gdzie go znaleziono. Bo nie chcieli go zanosić na cmentarz, żeby nie doprowadzić do skażenia cmentarza osób kimś takim. No można było grzebać go pod murem cmentarnym, tak jak samobójców.
I od XVII wieku jest wzmiankowany taki obyczaj dla całej Polski, że tam, gdzie ktoś zginął śmiercią gwałtowną, powiedzmy tak, czy albo się sam targnął na życie, albo został zamordowany, to go tam grzebano i ludzie, którzy przechodzili, rzucali po gałązce. Robił się taka kupa chrustu, którą raz w roku zapalano. Ten zwyczaj jest poświadczony chociażby dla Jedlni, niedaleko. Była tam mogiła tak zwanego kurnika. Kurnik to jest ktoś, kto handlował kurami. Zastrzelonego przez jakichś zbójców w lesie w 1801 roku. Oni, takich mogił pewnie było tutaj więcej, tylko o nich zapomnieliśmy. Bardzo często uważano, że tam, gdzie ktoś się powiesił, bo zazwyczaj się ludzie wieszali, jakoś tak, no, jak ktoś chciał popełnić samobójstwo, to przeważnie się wieszał. To tam stawiano krzyż, bo uważano, że i tak będzie straszyć. A nawet jak postawiono krzyż, to straszyło. W Łagowie będziemy, tam było takie miejsce, tylko nikt nie wie, o który krzyż chodzi. Więc to zbudowanie krzyża miało to miejsce, że jakoś ochronić. Dlatego też krzyże budowano i stawiano na drogach rozstajnych. Ponieważ raz, był to znak drogowy, a dwa, no rozstaja dróg to zawsze było takie miejsce, w którym bardzo łatwo było spotkać diabła. Więc no, nie wiem, dlaczego tam diabeł, ale to zawsze na rozstajach dróg człowiek tam trochę się gubi i właśnie musi jakoś się, no nie wiem, słabnie na duchu, więc diabeł może to wykorzystać.
Tak, nie wie, w którą stronę ma iść, pojawia się diabeł, żeby go pokierować.
Tak. Diabeł zresztą potrafi nas na różne sposoby poddać próbie, na przykład potrafi sobie z nas robić żarty. Przykładem, wykorzystując na przykład ludzką chciwość. Jest taka opowieść w zasadzie to z Baryczki, o gospodarzu, który wracał z Janowca po nocy i gdzieś tam między Janowicami a Baryczką przy krzyżu znalazł związanego barana. No to co zrobił? No co ma się baran zmarnować, prawda? Rzucił go sobie na plecy, dźwigał go ileś tam kilometrów. Jak wchodził na podwórko, to baran mu się wyrwał i uciekł. To też jest bardzo stara wieś, wzmiankowana prawdopodobnie już w XI wieku. Należała przez długi czas do Kochanowskich. I jako że Kochanowski poeta mieszkał w Czarnolesie, to tutaj miał parafię. Więc teoretycznie rzecz ujmując, to on powinien tutaj być pochowany. To znaczy nie w tym kościele, ale tam, gdzie był stary kościół, to musielibyśmy tutaj przejść kawałeczek, ale nie pójdziemy, ponieważ tam są stare piwnice grobowe z XIX wieku. No cegła zetlała, więc zachodzi prawdopodobieństwo, że możemy tam wejść i wpaść do nieboszczyka na kawę, więc lepiej może nie.
Tam stał drewniany kościół. Być może były krypty. Nikt nie prowadził badań archeologicznych, nie wiemy. Tak jak mówię, teoretycznie Kochanowski powinien być tu pochowany, ale dlaczego tu jesteśmy? Chcę powiedzieć o innych rzeczach. Bardzo często przekonania magiczne wiązały się na przykład z kamieniami. Dzisiaj większość z nich została usunięta, bo przeszkadzają, czy to w pracach polowych. No byliśmy w Tczowie, tam był taki kamyk, ale tego już go nie ma, bo w czasie melioracji został zasypany. Tutaj też w Policznie, w miejscu, które nazywało się nomen omen Kamień, i nikt już z mieszkańców nie potrafi im powiedzieć, gdzie to było. Z map wiadomo, że to było w miejscu, gdzie się zbiegały granice dóbr Policzna, dóbr Benedyktynów Sieciechowa, czyli Garbatki, i ekonomii królewskiej, czyli Kozienic. Gdzie to było, nie wiem. Tam miał być ogromny kamień w wysokości około 4 metrów, przypominający kopkę siana. W końcu XVIII wieku wiemy, że przy tym kamieniu odbywały się wiece mieszkańców ekonomii kozienickiej i właściciel, znaczy, przepraszam, zarządca tej ekonomii, wtedy to był Ignacy Benoe, nadawał im prawa. Oni mówili na nie prawa u kamienia. Między innymi mówił na przykład, żeby no, jeśli w danym gospodarstwie są córki, to żeby im nie dawać ziemi, żeby tylko im urządzić wesele. Chodziło o to, żeby gospodarstwa się nie rozdrabniały. No ale on wiele innych dziwnych rzeczy im zalecił, na przykład, że jak złapią złodzieja w nocy, to mogą go bezkarnie zabić.
A w dzień?
W dzień nie, tylko w nocy. No i ludzie się tu przejęli tymi prawami. W Policznie na przykład złapali takiego pana, który psuł ule. Więc go wyciągnęli gdzieś na środek wsi, obili, po czym wyciągnęli za wieś i go zabili. I potem byli zdziwieni, że zostali za to aresztowani. W Policznie są jeszcze inne miejsca, niestety nie będziemy, bo tam się raz nie da za bardzo wjechać. Jest tak zwany las Strzelnica. Tam była strzelnica Ligi Obrony Kraju. Tak, taka lipowy zagajnik na środku pola, ale tam była właśnie mogiła choleryczna. Potem zakopano tam Niemców, którzy zostali tutaj zabici w 1945 roku oraz, jak mi tutaj twierdzą, nadal leży tam dwóch zwiadowców sowieckich i ich pies. Bo weszli w trójkę i weszli na Niemców i tam też oczywiście straszy. Po drodze do Gródka będziemy, znaczy nie, nie zobaczymy go, mijać młyn na dzbuku, jak to się mówi. Dzbuk to bagienko.
Tam był młyn od co najmniej XVIII wieku i też tam ma urzędować jakiś topielec. Ale chyba się nie będziemy przekonywać, co dokładnie. Natomiast no, zawsze można sobie zwiedzić kościół Świętego Stefana. Tutaj też jest bardzo dużo pozostałości. Pamiętajmy, że w czasie I wojny światowej pod Policzną stoczono bardzo zaciekłą bitwę. Tędy szły wojska austriackie i austriacko-węgierskie i niemieckie w kierunku na Dęblin.
Świętego Stefana.
I Rosjanie ich tutaj powstrzymywali. I pamiętajmy, że po obu stronach bili się Polacy. Tutaj też niedaleko bili się legioniści Piłsudskiego. To był ten czas, kiedy pod Zwoleniem było trzech przyszłych marszałków, bo był Piłsudski, wojskami, które maszerowały na Dęblin, dowodził wówczas pułkownik Edward Rydz-Śmigły, a w boju bezpośrednio dowodził porucznik Michał Rola-Żymierski. Też zostanie marszałkiem, chociaż tego akurat za bardzo nie szanujemy. Wiadomo, jakim był marszałkiem. Zresztą został ranny pod Anielinem w walkach z Rosjanami. Tutaj też po tej, cała Policzna została zniszczona, kościół też. Dopiero co wybudowany kościół został no, ostrzelany pociskami artyleryjskimi. Trzeba było go w zasadzie odbudowywać. I taka mała dygresja, mianowicie kościół leży bezpośrednio na vis-a-vis Pałacu Przeździeckich. Hrabini Przeździecka chciała po prostu, no, co się miała pospolitować z jakimiś ludźmi w kościele, ona sobie z pałacu patrzyła na kościół i słuchała mszy. Jest też taka anegdota tutaj zanotowana, że to przez hrabinę Przeździecką nie mamy kolei, ponieważ w czasach carskich chciano przeprowadzić kolej z Radomia przez Zwoleń do Dęblina i ona miała biec tutaj przez Policzne. Ale Przeździeccy tutaj hodowali bydło, które sprzedawali do Dęblina, do garnizonu. Więc Przeździecka podobno napisała, nie znalazłem tego pisma, ale będę szukał, takie podanie do gubernatora, że ona nie chce tu kolei, bo po pierwsze wypłoszy jej krowy, które będą uciekać, krowy stracą mleko, a poza tym kolejarze będą tu jeździć i będą bałamucić te biedne wiejskie dziewczyny.
Patrzymy na lewo. Proszę Państwa, lokalna opowieść twierdzi, że pod tym krzyżem, który minęliśmy, jest pochowany powstaniec styczniowy. I że ten krzyż został ufundowany przez zwoleniaka, który miał go zabić. Zdarzały się takie wypadki. Inna wersja twierdzi, że tam z kolei jest pochowany kozak, którego też jakiś tu zwoleniak zapędził w bagno, a że przewoził wypłatę do całego pułku kozackiego, to utopił go i zabrał mu złoto. Natomiast jaka jest prawda? Otóż figurę postawił w 1893 roku Józef Aksamitowski ze Zwolenia. Zachowało się podanie, jakie złożył do władz guberni radomskiej, bo wtedy trzeba było podania do władz pisać o takie rzeczy. I dlaczego on zbudował ten krzyż? Mianowicie pisze, że miał już dwie żony. Dwie pierwsze żony w ciągu 3 lat mu umarły. Trzecia żona postawiła mu warunek. Masz postawić krzyż. I on musiał ten krzyż postawić na swoim gruncie, jak to pisze w Niwkach przy drodze do Suchej. Bo jesteśmy na drodze do Suchej, tutaj już się zaczynały lasy. I te lasy, moi państwo, to od powstania styczniowego były świadkiem niejednej tragedii. Tutaj powstańcy przyprowadzali wszystkich kolaborantów i zdrajców i ich likwidowali. Potem to samo robili partyzanci. Dlatego w tych lasach i na tych polach pewnie nie jedna osoba jest nadal pochowana.
Równie często od Kazanowa aż po Zielonkę, Łagów jest opowieść o dużym, białym bądź jaśniejącym psie, który ma tam biegać. Przeważnie się objawiał pijakom, co ciekawe. W Strykowicach jest taka opowieść, że ten pies nawet jednego pijaka napadł i zaatakował.
Przepraszam, w Górnych?
Chyba tak.
Bo Strykowic jest dużo.
No, Strykowic jest dużo, Górnych, tak. I ten pijak przestał pić z tego powodu, ale kiedy się okazało, że po prostu napadł go zwykły pies, tylko biały, to wrócił do nałogu. Natomiast co jeszcze o Wincentym? Mianowicie Wincenty próbował sobie podobnież dorobić w sposób nie do końca legalny, mianowicie handlował kradzionymi końmi. I podobno je trzymał tutaj. Moja babcia mówiła, że tutaj 12 sztuk koni wchodziło. I co się tu pojawia? Otóż wszyscy do tej pory twierdzą, że w kaplicy straszy. Jest to jedyny kościół, jaki znam, w którym straszy.
Tak.
Byłem dwa razy, ale nic nie straszyło. Bo tu podobno jakaś postać się w oknie pokazuje, a to inni widzą światło jakieś dziwne. To jest proste wytłumaczenie. Jeśli Wincenty tutaj rzeczywiście bunkrował konie, to mu zależało, żeby nikt się nie kręcił. Więc trzeba rozpuścić plotkę, że straszy.